There is no way out, no hope, but the scorpion is coming. He will get you and infect you with his sound. Follow him into the place full of pleasure. Escape from the misery and step into another world, into another world.
Siemanko, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym vlogu i tak jak zapowiadałem ostatnim, dziś wałuję to, co zostało zaorane wczoraj przez Łukasza. No i Łukasz tam jeszcze kończy, jeszcze parę hektarów mu zostało. A ja już sobie tutaj działam z wałem e, i próbuję jakoś te pole wyrównać, zagęścić, tak żeby było wszystko fajnie przygotowane właśnie pod uprawę. No i oczywiście pracuję R-ką przy pomocy nawigacji, ustalam sobie ścieżki, więc wobec tego mogę się skupić spokojnie na nagrywaniu i na pracy z tyłu, obserwacji wału, co tutaj się dzieje, dzięki czemu mogę lepiej wysterować włókę, dobić wał, tak żeby to w miarę równo wyglądało. Choć jak widzicie, tam z tyłu za wałem pojawiają się takie kolejne No tak jak idą koła od ciągnika. Mimo to, że JohnDeere ma e, opony siedemset dziesięć z tyłu, to i tak pozostają takie kolejny. Po Ursusie wam mówię, że było jeszcze gorzej, bo te opony były węższe. On tam miał bodajże pięćset czterdzieści chyba, jak dobrze kojarzę. Więc te kolejny zostały większe, ale nie mamy na to wpływu. Mam nadzieję, że siewnikiem jeszcze się uda to wyrównać, no ale to z drugiej strony będzie skutkowało na głębokości wysiewu, ponieważ jedno ziarno będzie głębiej, drugie płycej i tak to troszeczkę do kitu wygląda. Ale co więcej, jest to bardzo luźna ziemia, bardzo fajna działka, która jest tutaj o powierzchni prawie dziewiętnastu hektarów. Eee, I przede wszystkim jest to luźna ziemia i dobra ziemia, więc tutaj nigdy nie było problemu z plonem. Jedynie co to tam, gdzie wczoraj widzicie takie czarne połacie, no nie wiem, czy to kamera oddaje, ale tam dawałem obornik, ponieważ tam była łąka przez bardzo wiele lat. Od dwóch lat staramy się ten grunt przywrócić do jakiegoś potencjału rolnego. Małymi krokami do przodu jakoś to myślę, że przywrócimy i yy, no damy radę, żeby coś tam dobrego rosło. Także widzicie, wałuję. Dzisiaj pogoda e, pochmurna. Muszę wam powiedzieć, że fajnie w nocy jak zjeżdżałem jeszcze o dwudziestej drugiej, to fajnie ciepło było, a rano nagle się tak temperatura zmieniła. Naprawdę są takie duże skoki temperaturowe, że e, organizm to przede wszystkim odczuwa, ale dzisiaj na wygodnie. Także tutaj bardzo cenię sobie w R C to, że mogę sobie cały pulpit wraz, razem z siedzeniem przewrócić na prawo i zupełnie to poprawia wygodę i pracę operatora. Ogólnie słuchajcie, jeżdżę na obrotach silnika tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt. Wystarcza w zupełności tutaj R C, nie męczy się. A co w ogóle wychodzi z pulpitem? Więc tak, ogólnie rzecz biorąc pracujemy już jakąś godzinę i piętnaście minut. To znaczy praca tutaj ciągnika, jeżeli chodzi o to. Zrobiliśmy sześć przecinek siedem hektara. Chwilowa wydajność to jest sześć przecinek jeden, a średnio z całego tutaj kawałka wychodzi mi pięć przecinek jeden. No i palimy cztery przecinek cztery litra na hektar, prędkość osiem kilometrów na godzinę, osiem przecinek cztery, więc jak najbardziej obiektywna. No i wedle komputera spaliliśmy już dwadzieścia dziewięć litrów, czyli taką trzydziestkę można powiedzieć, co zresztą jak podzielimy sobie zrobione hektary przez litry, no to mniej więcej tak tutaj powinno nam wyjść z tym spalaniem na hektar. Ogólnie rzecz biorąc, zobaczcie, jaka tutaj jest taka jakby mozaika, ponieważ tutaj były te nieużytki, były tutaj tuzytu, ogólnie było takie jedno większe bagno, to wszystko zostało pospychane, za, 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 zasypane. Łukasz się bawił w tamtym roku, przewoziliśmy trochę ziemi. A tu z boku zobaczcie, góreczka i już jakaś taka e, kredowy odcień gleby się pojawia. Zresztą po prawej stronie mam to samo.
I tamta górka tak samo, więc to nigdy nie było uprawiane pod zboże, zawsze tu rosła sobie jakaś trawa. E, więc takie rzeczy tutaj możemy spotkać na tej działce. No nic na to nie poradzimy. Gruntu tutaj wymieniać nikt nie będzie. E, I zobaczymy, jak tutaj będzie oczywiście rosło. Tu muszę przejść, żeby nie zostawić koła w kolejnie. Oj, tym z powrotem tutaj sobie G P S-a włączam. Także w miarę to wał tutaj próbuje się, próbuje, e, zagęścić, porozrównywać i jakoś to wychodzi. O, teraz tutaj możecie zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Nie wiem, czy coś na tym urośnie. Zobaczymy. Może być to albo zakwaśne, więc pszenica tutaj na pewno nam powie, co ją będzie bolało na tym kawałku. A tu już dalej takie bardziej same grunty, które podchodzą pod torf. Ogólnie słuchajcie, słucham teraz radia, słucham faktów. Też pytacie w komentarzach, co sądzę o tej nowej, jak ja to nazywam, kociej ustawie. No bo nie ukrywajmy, z utrzymania kota niestety rolnik się nie wyżywi, nie utrzyma. I ogólnie, co wam mogę powiedzieć? No nie za bardzo jestem za tym. Nie uśmiecha mi się, żeby dać większe e, predyspozycje osobom, które mogą nam jako rolnikom bardzo zaszkodzić. Ja jestem oczywiście za zwierzętami, przecież sami dobrze wiecie, ile zwierząt mamy i staramy się, żeby tym zwierzakom było jak najlepiej. Ale z drugiej strony nie możemy też popadać ze skrajności w skrajność i e, sami sobie robić tak zwanego bigosu, bo czasami niektórzy naprawdę pewne zachowania interpretują zbyt mocno i to bardzo się dzieje z wielką szkodą. Zresztą dobrze jak wiecie, na YouTubie było pełno filmików, jak tam niektórzy, ja oczywiście nie obrażam nikogo, ale no inaczej nie potrafię tego nazwać, niektórzy ekoświry, świrzy, świry, jak to zwał, tak zwał, wychodzili znacznie poza swoje kompetencje i dla niektórych ludzi to było po prostu szok, co się wyprawiało u nich w obejściu, w gospodarstwach. Dlatego ja stanowczo no nie jestem za tą ustawą. Mam nadzieję, że to wszystko gdzieś tam w Sejmie e, zawróci, będzie miało zupełnie inny bieg, ponieważ e, jak tak dalej pójdzie, to faktycznie znów pojawi się temat, że rolnicy gwałcą krowy. E, I teraz ja nie wiem, jak to ktoś interpretuje, ale dla mnie, nie wiem, gwałcić krowę to co, wziąć stołek, iść do obory i sobie resztę już sami dopowiedzcie. No to jest chore dla mnie troszeczkę. Nadinterpretacja pewnych przepisów jest tutaj niewskazana, tym bardziej w naszym kraju. Do tej pory było wszystko normalnie, byliśmy normalnym krajem i coś się w tych głowach zaczyna dziać. Jak nie te pieprzone tęczowe sprawy, To teraz wymyślają tutaj coś innego. Ja wam powiem jedno, chcesz mieć jakieś odmienne poglądy, masz coś, czujesz inaczej, dobra, rób to człowieku, ale weź się tym nie afiszuj, schowaj się gdzieś w kącie, bo po prostu jesteś mniejszością. Ja byłem czy w szkole, czy w domu, czy na przestrzeni lat, które już osiągnąłem, a było nie było, pół wieku już na tej planecie istnieje. Miałem wpajane do głowy inne wartości. Wydaje mi się, że to były normalne wartości, takie, którymi się kierowano od najstarszych lat. Czyli jest mąż, jest żona, jest dziecko i to jest dla mnie normalne, bo ja sobie nie wyobrażam dwóch panów, którzy się tam klepią po dupie, a z przodu pchają wózek z dzieckiem i, ta, i dla mnie to nie jest normalne. Ja współczuję temu dziecku za parę lat, kiedy one się dowie, kiedy będzie przede wszystkim świadome, co, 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 co jego, <laughs> nawet bo nie nazwę tego rodzicami, bo inaczej no nie da się tego nazwać, ale ja no stanowczo, ja będę przeciwko temu i możecie tutaj pisać w komentarzach, co chcecie, ale niestety na to nie pozwolę. Tak samo będę też stanowczo, stanowczo nie popierał takich sytuacji, żeby nas, rolników, w jakiś sposób tutaj karać, ponieważ my nic złego nie robimy. Staramy się pracować tak jak wszyscy. I powiem wam troszeczkę z innej beczki. Są gdzieś tam duże przedsiębiorstwa, korporacje. Tam się robią naprawdę bardzo wielkie machlojki, przekręty, ale za tym idą pieniądze. Ja wiadomo, że jeżeli za czymś idą pieniądze, to ta osoba będzie chroniona z każdej strony, będzie miała najlepszych prawników i tak naprawdę takim ludziom nic się nie zrobi. A tu, kiedy chłop jest zdany sam na siebie, bo go na przykład nie stać, żeby ktoś go mógł bronić, jeżeli się sam nie wybroni, to będzie miał po dupie za, za każdym razem, więc ja ile będę mógł, czy ja, czy Łukasz, będziemy starali się na tym YouTubie prawić takie nasze mądrości. Możecie się z tym oczywiście nie zgadzać, tak jak się pewna osoba nie zgadza, że jest Unia Europejska i ciągle nam Unia daje, a my im wchodzimy w dupę, więc ja temu koledze tutaj od razu e, oświadczam, że zacznij słuchać ze zrozumieniem, a dopiero potem komentuj, bo głupków na tej planecie już jest za dużo. Oczywiście nie obrażając nikomu, nikogo, ale my tam w żadnym odcinku nie powiedzieliśmy, że Unia to jest dobrodziejstwo i nam tutaj daje nie wiadomo jakie możliwości, bo bez tego byśmy nie przeżyli. Broń Boże, ja się wystrzegam takich kwestii, bo ja uważam, że w chwili obecnej, kiedy nam zabiorą dopłaty, wróci normalność, wróci normalna cena ziemi, przede wszystkim wróci ziemia do rolników, a nie do cwaniaków, którzy wyłudzają pieniądze, podając we wnioskach, że mają posadzone jakieś ekologiczne pomidory na piątej klasie, których tak naprawdę nikt nie widział. Ludzie, ogarnijmy się, czy pomidor na takiej ziemi urośnie na połaci dziesięciu czy dwudziestu hektarach?
Kto to nawodni? Kto to odpowiednio nawiezie? Ja mam pomidory w ogródku i wiem, że przez, bez ingerencji człowieka, który nie będzie doglądał, tak naprawdę gówno z tego wyjdzie, za przeproszeniem. A tu ktoś pierdzieli i ustawia dopłaty, żeby tam sadzić takie ciekawe rzeczy. Była sytuacja z orzechami jeszcze parę lat temu. Wszyscy ją dobrze pamiętamy. Pamiętamy ówczesnego ministra, który w zasadzie za tym stał i wymyślił ten program. Przyjechała kontrol na polu, a oni brzozy wsadzali w, w polu tylko po to, żeby udowodnić na kontroli, że tam coś rośnie. A plan był taki, zasadzić orzechy, które miały przez dziesięć lat rosnąć na tym polu i miały być. Co się stało? Program się po pięciu latach skończył, przyjechała talerzówka, stalerzowała, wszystko weszło prosto. I kolejne dwa i pół tysiąca do hektara. Mnie to nie boli, że ja tego nie miałem, bo to są pieniądze. Boli mnie to, że takie głupoty się wymyśla i do takich głupot się dają te pieniądze. A potem takie osoby jak właśnie ten komentujący w przedostatnim filmie siada i pieprzy, że my ciągniemy nie wiadomo jakie pieniądze z tej Unii, bo w telewizji mu tak powiedzieli. Więc takiej prawdy niestety nie ma i z tym się niestety nie mogę zgodzić.
Ora się idealnie, jest fajnie, takie wilgotna, chociaż miejscami tam gdzie były ścieżki, nie wiem co tam się wydarzyło, to nawet pług nie chciał wchodzić. Pług dostał od wczoraj nowe życie, nowe odkładnie, nowe piersi, nowe lemiesze, nowe dłuta prócz pus. Wszystko jest e, wymienione. Tak dla ciekawości, pług jest z dwa tysiące dwunastego roku, mamy dwudziesty, więc dla tych osób, które tak mniej więcej, kiedy tak w Kwernelandzie się wymienia te, te, te całe odkładnie, chociaż no wiadomo, on przez dwa lata nie orał tyle co zawsze, no ale e, przede wszystkim problem w tych odkładniach to był taki, że w którymś roku ja zacząłem orać e, takie nieużytki piaskowate, piąta, szósta klasę. Trzeba było to przeorać, bo tego stalerzować się nie dało rady. E, powiem, to wyszło prawie siedemdziesiąt hektarów e, tego gruntu. No i tam się bardzo zaczęły wycierać od środka, od wewnątrz, czyli zaraz za lemieszem te, te odkładnie i one zaczęły pękać. No i prawdopodobnie gdybym darował sobie te piachy, to pewnie do tej pory nie był, miałbym problemy z, z tymi odkładniami, zaczęły pękać. One tam były nadspawywane już kilka razy, od tej środkowej części oczywiście mówię. No ale w końcu za niewielkie pieniądze, bo chyba dwieście złotych netto wyszła nam jedna odkładnia. Bardzo fajna cena, bo jeszcze, a to oczywiście nie jest oryginał, tak? Eee, jeszcze pamiętam, jak już zaczęła mi pękać, to pytałem się, no to około czterech, sześciu stów. Taka odkładnia. No chyba że się mylę, chyba że Kuba mnie poprawi. Mam nadzieję, że mnie poprawisz, jeżeli mówię źle o tej cenie. Ale tak, tak słyszałem, bo to nie ja załatwiałem, tylko starszy brat, więc też ma swój wkład.
Pług w oranie, więc bardzo fajnie się ora, chociaż pole w żadnym metrze nie jest równe, jest bardzo blisko miasta. Przy zabudowaniach tam pewnie Kuba pokazał bliżej, bo ja już jestem dalej od tych zabudowań, mieszkają tutaj, no byli rolnicy, tak, bo oni posprzedawali już te, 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 te swoje pola. Rolnicy, którzy no już mają około osiemdziesięciu lat, tak. Więc ten, chyba jeden nawet nie żyje, więc no są to, można powiedzieć, osadnicy pierwsi, pierwsi rolnicy, pierwsi ludzie, którzy przeorywali tę ziemię na, na gminie Drawno, więc mam nadzieję, że patrząc na moje prace są zadowoleni z tego, jak ich pola wyglądają teraz. Dlaczego oram? Nie chcę, żebyście zaraz pomyśleli, że albo zła bezorkowa jest nie, nie ten, że no nie, nie, to nie jest, nie chodzi mi, system bezorkowy jest zły, wręcz przeciwnie, po prostu oramy dlatego, że te pole już dawno nie było orane, to raz. Skończyliśmy w tym roku e, nieużytek ostatni na tych polach, to trzy, dwa. Trzeci to jest troszeczkę sporo samosiewów wyszło i żadną talerzową, żadnym bedarem byśmy tego nie mogli wymieszać, więc wyszłoby takie, a no takie po prostu brzydkie. A cztery został tutaj w takich, tak jak wspominałem w wcześniejszych filmikach, rozrzucony obornik, żeby po prostu poprawić tutaj pewne takie kawałeczki po tuzie, tak? Głównie po tuzie. Dlatego, żebyście nie myśleli, że a, bez, Buchajczyki się rzucili na bezorkową i teraz o Zenek, spadaj, spadaj, bo ja muszę, no, no właśnie, ja potrzebuję trochę miejsca, żeby, no właśnie, co ja wracałem, że Buchajczyki nie poszpanowali, bezorkowo działali, a teraz wrócili do pługa. No zawsze była taka zasada, że jeżeli da się orać, to będziemy orać. Jeżeli się nie da orać, to będziemy używać bednara. Nie było to mówione, że już z czegoś zrezygnujemy. Eee, I ładnie to wychodzi. Pogody są takie, że raczej nie mamy co liczyć na jakikolwiek deszcz w ostatnich tygodniach, więc pomału szykujemy już pod pszenicę. Tam fakt faktem jeszcze trochę żyta nam zostało do zasiania, ale musieliśmy zacząć troszeczkę orać, bo raz, żebyśmy z tą orką zostali, a dwa, że no dużo samosiewów zaczęło wychodzić i wyciągają wilgoć. Zresztą to widać, jak wyorywuję, że już no wilgoć nam wyciągają te samosiewki. No można byłoby ruszyć ten glifosat, ale nie wolno. Nie wolno, bo byśmy truli. Ale to my zawsze mechanicznie wolimy samosiewy, tak? Samosiewy, no bo z perzem czy z innymi chwastami to raczej nie jesteśmy w stanie nie jesteśmy w stanie sobie poradzić mechanicznie.
E, także więc powiem wam, że dobry materiał, bo mamy na przetestowanie dwa różne dłuta. Nie wiem, czy to różnego producenta, czy jak ten kolega od brata dał, ale jedne i drugie w ogóle się na razie nie wycierają, bo wiadomo, troszeczkę wilgoci jest w tej ziemi. Ale to fajne, fajnie, że się nie wycierają. Tak nie widać, jak to pod rzepak było orane, że no, że wycierały się w oczach. Teraz się tak nie wycierają, ale to też podejrzewam, że troszeczkę one tam były nieco droższe, ale warto dołożyć te dwa złote więcej i kupić coś. No chyba że się coś wydarzy, bo wiecie, w dłutach jest to tak, że one ładnie, ładnie wyglądają, ale potem zaczynają pękać i no i nie wiadomo, nie będę tutaj troszeczkę fermentu siał, że, że, że <laughs> kurde, muszę się ciągle odwracać. E, wracając, e, ostatnio mieliśmy taką polemikę na, na, na Kuby kanale, tam pod, pod zdjęciem, że Manitou jest, e, Manitou jest przeciążone. W sumie nie chodzi mi, nie, <clears throat> nie chcę wracać do tego, bo tam jak chcecie sobie zobaczyć, to sobie po, poczytajcie. E, kolega e, widz, nie wiem czy widz, czy nie widz, bardzo fajną sprawę ruszył, ponieważ e, tam, e, tam można powiedzieć nie zarzucił, ale tak stwierdził, w sumie to stwierdził tak naprawdę jak powinno, jak jest, że e, ludzie bardzo dużo <laughs> informacji, wiedzy czerpią z YouTube'a i z innych takich portali, nie? Że, że i to jest prawda, no. My musimy też, my pokazując filmiki, pokazując swoją pracę, swoje sposoby na pracę, to musimy też zwracać na to uwagę, że ktoś będzie czerpał z tego, e, można powiedzieć, może nie naśladował, ale na pewno takie informacje, które będą mu potrzebne. E, więc fa- fajnie, że to zaznaczy, bo to jest prawda. To jest prawda i trzeba na to się uczulić. Dlatego staramy się z Kubą puszczać to, co robimy sami i nasze błędy, tak? Też będziemy na pewno pokazywali. No zresztą no nieraz jakieś tam się błędy pokazują. O, tu jest troszeczkę ro- rowu, trzeba zawsze uważać, żeby... O, o widzicie to? Jak pracują właśnie. Mam otwierane okna, tu jest akurat fajnie tak dach można otworzyć w M C. No nie mogę coś jej wychłodzić, no coś się znowu dzieje z tą e, klimatyzacją, ona już była robiona, ten tam taki przełącznik. Wydaje mi się, że znowu się coś stało. Chociaż e, no wczoraj miałem problem z wychłodzeniem. E, wychłodzi tylko jak tak zwanym mgławianiu, czyli o, tutaj chłodzi.
A w tym, na tym drugim biegu nie chcę chłodzić, dlatego mam pootwierane, bo jeżeli włączę to omgławianie tak zwane, to jest strasznie zimno. To musi być naprawdę dzień bardzo upalny, żeby na tym jeździć. Wiadomo, mogę wyłączyć, wyłączyć, dlatego sobie otworzyłem. W nocy popadało około litra. No się nie kurzy, bo wczoraj no kurzyło się, nie mogłem otworzyć tych okien. Po co wam to mówię? No, że JohnDeere też nawala czasem, no. Są pewne rzeczy, które no trzeba będzie, które trzeba będzie zobaczyć i naprawić, o ile będziemy w stanie. E, także więc oramy, e, wygląda to fajnie. E, kiedy będziemy tu siali? No podejrzewam, że po dwudziestym tu już powinniśmy przyjechać, bo takie mamy plany, że jedno pole w tym dniu, no chyba że się coś wszystko zmieni, tak? Chyba że ktoś powie, dobra, e, nie traćmy wilgoci, jedźmy tam najpierw posiać, więc jeszcze troszeczkę jest za wcześnie, to jest dziesiąty wrzesień na pszenicę. E, można odczekać jeszcze trochę, chociaż mamy jeszcze pszenżyta do posiania, żyta do skończenia, do orania, więc tam jeszcze to się wszystko wydłuży. E, chyba w sumie tyle chciałem wam powiedzieć. Więc odkładnie, a jeszcze, e, jeszcze tak jakbyście się chcieli zapytać, ile wychodzi e, wymiana od nowości odkładni z piersiami, z tymi e, na trzy osoby. Znaczy oni w sumie zaczęli wcześniej, bo już po ósmej, ja dołączyłem po dziewiątej. Do godziny w pół do dwunastej żeśmy to robili w trójkę, więc masa roboty, wiele cięć było, wiele, czy no po prostu musicie sobie, no cztery skiby i pełen komplet, yy, tyle nam zajął, chociaż naprawdę robiliśmy, staraliśmy się jak najszybciej, to i tak trzeba było swoje odczekać, odrobić znaczy czasowo. E, dlatego, no jak będziecie, no myśmy akurat rzucili się, nie wiedzieliśmy, że to aż tyle będzie pracy, no ale, ale jakoś sobie poradziliśmy. E, no w sumie więcej nie mam, oramy. O, no nie mam w sumie co wam powiedzieć, mam poprzeczniak. Tu jest taki troszeczkę nieużytek. Chcę go jakoś fajnie zrobić, żeby, dlatego nie będę wam już tutaj przeszkadzał. Więc słuchajcie, bezpiecznych upraw. No, żebyście tam, słyszę cały czas jakieś wypadki, ja nie rozumiem, Boże, jak to, no wiadomo, rutyna, ale uważajcie na siebie, bo ee, kończyny i resztę się wszystko nie odrastają. Trzymajcie się, cześć.
Cześć mały, co tu robisz? Przyjechałeś na pole? Czemu nie orzesz?
Syny! Cześć!
Hej.
Kuba, gdzie twój tato?
Mój traktor tam jest za górką, zostawiłem, wiesz?
Samo.
No bo przyjechałem jednym, bo wałuję. A gdzie masz Zosię?
Holu.
W przedszkolu? A ty nie idziesz do przedszkola?
Nie.
No to dobrze. No i tak, moi drodzy, dochodzi godzina trzynasta, dokładnie dwunasta trzydzieści dziewięć jest w tym momencie. Przed chwilą zjadłem obiad, bratowa Agata tutaj nam dowiozła obiad na pole, ale niestety wracam. Wracam, żeby tam poogarniać w oborze, dać e, krowom, <clears throat> no bo o godzinie czternastej naganiamy krowy, jak wiecie. Dlatego e, składam się teraz wałem. Łukasz tutaj sobie doorze te poprzeczniaki, ja bym musiał za długo czekać, praktycznie godzinę czasu bym stał i czekał, nim on cokolwiek tutaj przyorze, a to jest bez sensu. Ja sobie przyjadę tutaj później, dokończę na spokojnie te poprzeczki. I teraz wam jeszcze pokażę właśnie na koniec składanie samego wału Expomu. Jak to, jak to wygląda. No nie wiem, czy już to kiedyś kręciłem, chyba jak wałowałem łąki, coś mi się tak wydaje. W każdym bądź razie główny siłownik już u góry. Włókę zazwyczaj sobie podnoszę. No i teraz zjeżdżam ramionami już. Troszeczkę uderzyłem tylko po to, żeby ta ziemia spadła, choć takiej tu za dużo zostało, ale trudno. Dajemy na wolny spływ, <clears throat> włókę sobie, a nie będę jej opuszczał, bo faktycznie nabrudzę na, na drodze. Także no nic, dzisiaj taki odcineczek z wałowania, troszeczkę Łukasz Zorki, pod muzyczkę na początku, też coś innego, e, akurat setny vlog wleciał, także widzicie, wszystko się złożyło. Miałem zrobić jakiegoś live'a, ale w tym okresie takim uprawno-siewnym to jest ciężko zorganizować, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych.